Dzień dobry. Zapraszam na dzisiejszy filmik zatytułowany Powstanie listopadowe 1830-1831. Rozpocznę od omówienia sytuacji w Europie i na ziemiach polskich na początku XIX wieku. Trzeba pamiętać, że to, co działo się w Europie, miało bezpośredni wpływ na ziemię polskie. W 1815 roku odbył się Kongres Wiedeński. Do Wiednia przybyli monarchowie, aby ustalić nowy porządek polityczny w Europie. Wypracowano trzy zasady: równowagi europejskiej, legitymizmu oraz restauracji. We wrześniu 1815 roku powstało Święte Przymierze, utworzone przez Rosję, Austrię i Prusy, a więc te same państwa, które w XVIII wieku dokonały rozbioru państwa polskiego. Po co powstało Święte Przymierze? Aby tłumić wszelkiego rodzaju rewolucje, powstania czy też rebelie. Na mocy Kongresu Wiedeńskiego utworzono Królestwo Polskie, będące w bezpośredniej unii personalnej z Rosją. To znaczy, że car Rosji był jednocześnie królem Polski. Utworzono również Wielkie Księstwo Poznańskie, które znajdowało się pod protektoratem Prus, oraz wolne miasto Kraków. W 1825 roku w Rosji doszło do powstania dekabrystów. Trwało to zaledwie jeden dzień, ponieważ oddziały powstańców bardzo szybko zostały rozbite przez wojska wierne carowi. Od miesiąca, w którym rozpoczęły się działania, więc od grudnia, Dziekabr, powstanie to nazwano powstaniem dekabrystów. Tak? Zakończyło się ono klęską. 5 lat później we Francji doszło do rewolucji lipcowej. Przedstawiony został obraz Eugène Delacroix, Wolność wiodąca lud na barykady. Dlaczego we Francji dochodzi do rewolucji? Ponieważ przede wszystkim Karol X wzmocnił cenzurę, a więc ograniczył wolność słowa, ograniczył również rolę parlamentu oraz zmniejszył liczbę osób, które przysługiwało prawo wyborcze. W takich też okolicznościach w nocy z 29 na 30 listopada wybucha powstanie listopadowe. O powstaniu listopadowym opowiem w nieco zmienionej formule poprzez analizę SWOT, wskazując mocne i słabe strony powstania, szanse wynikające z wygranej oraz zagrożenia płynące z przegranego powstania. Zacznijmy od tego, aby wyjaśnić sobie, dlaczego podjęto decyzję o wybuchu powstania listopadowego.
W 1815 car Aleksander I wprowadził w Królestwie Polskim konstytucję. Bardzo liberalną jak na owe czasy, ale nie przestrzegał jej zapisów. Wprowadził cenzurę, ograniczył wolność słowa, nie dotrzymał obietnicy przyłączenia ziem zabranych. Dodatkowo wobec członków tajnych organizacji wprowadzono represje. Niechęć wzbudzała postać głównodowodzącego Armii Polskiej wielkiego księcia Konstantego, który słynął z przesadnej dyscypliny wobec żołnierzy, oraz zapowiedź użycia Wojska Polskiego w tłumieniu powstania w Belgii, gdzie Belgowie walczyli o niepodległość. Co było mocną stroną tego powstania? Żywe idee niepodległościowe, to, że działały tajne organizacje, takie jak Towarzystwo Patriotyczne, które zostało założone przez Waleriana Łukasińskiego. To bardzo ciekawa postać. On spędził w więzieniu 46 lat i kiedy kończył się jeden wyrok, to dokładano mu kolejny. Dalej Towarzystwo Filomatów, założone przez studentów Tomasza Zana i Adama Mickiewicza. Celem tej organizacji było samokształcenie, ale również pojawiły się hasła patriotyczne oraz sprzysiężenie podchorążych. I celem tej organizacji była walka o niepodległość Polski oraz przygotowanie powstania zbrojnego przeciwko Rosji. Na czele spiskowców stał podporucznik Piotr Wysocki. Na pewno też mocną stroną było to, że do Polaków docierały wieści o zwycięstwie we Francji, tak zwanej rewolucji lipcowej. Kolejną mocną stroną to był zasięg powstania, który objął nie tylko Królestwo Polskie, ale również Litwę, Podlasie, Wołyń, Podole. Na przykład na Litwie walczyła znana z imienia nazwiska kobieta Emilia Plater. I kolejną rzeczą, w momencie wybuchu powstania do niego przyłączyli się również mieszkańcy Warszawy. Do słabych stron powstania listopadowego należała przewaga liczebna Rosjan. Liczba ludności Rosji wynosiła około 45 milionów, a Królestwa Polskiego zaledwie 4,2 miliona, więc widoczne są dysproporcje w potencjale Rosji i Królestwa Polskiego. Na pewno oddziały polskie były lepiej wyszkolone i uzbrojone, natomiast no niestety, ale było ich znacznie mniej. Kolejną słabą stroną jest to okres, w którym rozpoczęto powstanie, czyli te działania rozpoczęły się tuż przed zimą. Powstańcy nie mieli dokładnego planu działania i nie zaangażowali w sprawy niepodległościowe chłopów. Brakowało również sojuszników z zewnątrz do walki z Rosją.
Szanse wynikające ze zwycięstwa to oczywiście odzyskanie niepodległości, możliwość przyłączenia do Królestwa Polskiego ziem zabranych, uniknięcie represji przez powstańców. No i kolejna rzecz to na pewno wzmocnienie pozycji międzynarodowej Królestwa Polskiego. Zagrożenie płynące z przegranego powstania listopadowego to represje wobec powstańców ze strony władz rosyjskich, czyli kary więzienia, zsyłki na Syberię, emigracja wielu artystów, konfiskata majątków, a w najgorszym wypadku śmierć. Zaostrzenie polityki w pozostałych zaborach, a więc austriackim i pruskim. Likwidacja odrębności Królestwa Polskiego poprzez zniesienie konstytucji, sejmu i armii. Powstanie listopadowe zakończyło się klęską. Ostatnia załoga powstańców skapitulowała w październiku 1831 roku. Mimo to powstanie listopadowe zapisało się w historii państwa polskiego, ponieważ było lekcją polityczną dla szlachty. Zwróciło uwagę na kwestię uwłaszczenia, czyli przekazania na własność ziemi użytkowanej przez chłopów. Car nie wysłał wojsk do Belgii, która uzyskała niepodległość. W wyniku represji wielu artystów wyjechało na emigrację, tworząc tam teksty i muzykę. Ustanowiono również barwy narodowe. To właśnie podczas powstania listopadowego po raz pierwszy w historii użyto biało-czerwonej kokardy, będącej znakiem rozpoznawczym polskich oddziałów. Serdecznie dziękuję za uwagę i bardzo ciepło pozdrawiam.